Słuchajcie, ziomeczki, tworzymy ananasową ekipę. Może do niej dostać się każdy mój widz. Co trzeba zrobić, żeby w niej być? Po prostu zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, zostawić subika na moim kanale, no i w komentarzu napisać hashtag ananas. Wszystkie osoby, które zrobią trzy te czynności, oficjalnie dołączają do mojej ananasowej ekipy. <laughs> Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj porozmawiamy sobie niestety o trochę gorszych rzeczach w aktualizacji. Muszę wam pokazać coś, co serio jest słabe, a nawet kilka takich rzeczy. Jestem pewien, że się ze mną zgodzicie, serio. Po prostu pokazuję wam 6 najgorszych rzeczy z tej aktualizacji i po prostu mieć pewność, że przynajmniej 3 z nich zgodzicie się ze mną, że też według was są niepotrzebne albo słabe. Więc co, umawiamy się tak, wy oglądajcie do końca ten odcinek i dajcie mi jeszcze później znać w komentarzu, czy rzeczywiście miałem rację i się ze mną zgadzacie co do tych najgorszych rzeczy. Myślę, że warto tutaj nic nie przegapić. A, no i jeszcze jedna rzecz. Skupcie się teraz. 3, 4. Uwaga, szybka reklama, najlepiej nie przewijaj. Jak wszyscy wiemy, mamy listopad, a pod koniec tego miesiąca wypada Black Friday. Wiecie, co to oznacza? Macie okazję zarobić co nieco. Przykładowo, potrzebujecie kupić sobie jakąś gierkę, która jest dosyć droga i po prostu was na nią nie stać. No to idealną okazją będzie wbicie na stronkę Instant Gaming w dniach od 26 do 29 listopada. Link do niej dam wam w opisie, bo przygotowali oni wtedy niespodziankę dla każdego. Codziennie podczas trwania eventu Black Friday na tej stronce będą ogłaszane listy 10 gier w bardzo obniżonych cenach. Czyli 10 gier w piątek, 10 kolejnych w sobotę, 10 w niedzielę i 10 w poniedziałek. Nie możecie tego przegapić, bo serio, będzie można złapać tam wielkie okazje. Tak jak mówiłem, link macie w pierwszej lince opisu. Jak już ten event się zacznie, to też wam o tym przypomnę. No więc okej, myślę, że możemy już lecieć z odcinkiem. A więc taka pierwsza rzecz, która na początek się rzuca w oczy, która na pewno wielu z nas zawiodła i w tym Brawl Talku, i w aktualizacji, to to, że nie było żadnej nowej postaci. Tak, no jak wiecie, rzadko zdarzają się takie update'y, dokładniej był to drugi update, w którym twórcy nie dodali żadnego nowego zadymiarza. Okej, dużo osób powie pewnie teraz, że w Brawlu mamy już wiele zadymiarzy i też bez sensu, żeby twórcy co aktualizację je dodawali, bo będzie za dużo. Trochę jest w tym racji, ale nie zmienia to faktu, że zawsze ta nowa postać dodaje dużej świeżości do gierki, każdy chce ją szybko zdobyć. No i tak dużo ciekawie jest jednak, jak mamy tą nową postać, można ją czy to trafić, czy jakoś odblokować, więc kurde, fajnie by było, jakby teraz też jakąś nową dodali. Nie mówię, że musi być to jakaś legenda, czy jakiś mythic, czy coś w tym stylu. Wystarczyłaby nawet jakaś najsłabsza rzadkość, a na pewno nikt by tym nie pogardził. Dawno nie mieliśmy żadnego zadymiarza w Alei Pucharków do odblokowania, więc kurde, według mnie teraz idealnie by się to tutaj nastosowało. Co więcej, każdy myślał, jak zobaczył miniaturkę Brawl Talka, że ta postać właśnie na miniaturce Brawl Talka to będzie nowy zadymiarz, ale no jak się okazało, był to tylko skinek, więc też tutaj troszkę nas tym strollowali, ale mamy już nauczkę, żeby nie zawsze myśleć, jak zobaczymy na miniaturce Brawl Talka jakąś czarną twarz jakąś czarną postać ze znakiem zapytania, że jest to nowy zadymiarz, bo może być to też nowy skinek. I właśnie druga rzecz będzie dotyczyła skinów. Po pierwsze, było ich mało. Zazwyczaj w aktualizacjach dostajemy więcej tych skinków, ale to idzie zrozumieć, no bo jeszcze nie wszystkie skiny z poprzedniej aktualizacji wbiły do Brawla, że można je kupić, więc okej, może dlatego to jest powód, że twórcy teraz dali mniej tych skinów, są tylko 3, ale też kolejna jest taka rzecz, że te wszystkie skiny są do zdobycia za grę w klubach. Przykładowo, jak nie chcecie być w żadnym klanie i nie chcecie grać tych wojen klanowych, no to nie macie szans na zdobycie żadnego nowego skina z tej aktualizacji, więc to jest takie tutaj troszkę słabe, jakby nie patrzeć. No i nie zmienia też faktu, że taki skinek, jakim jest ziemniak Squeak, okej, może on jest śmieszny, ale za ładny to nie jest, chyba musicie się tutaj ze mną zgodzić, że zbytnio, przynajmniej mi on nie przypadł do gustu. Co prawda ten skin do Rico i do Dynamike'a jest spoko, tutaj nie mamy do czego się doczepić, ale tak jak mówiłem, ten kurde Potato Squeak szału nie robi, tym bardziej, że do Squeaka mamy dużo ładniejszego skinka, jakim jest duch. No ale oczywiście to już od każdego tutaj zależy, ja i tak chciałbym go mieć, bo wiecie, ja lubię zbierać kolekcje, ale trochę mnie zawiedli tutaj twórcy w tej aktualizacji ze skinami. Liczyłem po prostu na coś więcej, lecz pamiętajcie, że kolejny update będzie już właśnie świąteczny i myślę, że wtedy twórcy dowalą piękne skinki. <laughs> Numer 3, tutaj taka rzecz, wiadomo, że to jakoś bardzo każdemu nie będzie przeszkadzała, jest taka bardziej drobnostka, ale też postanowiłem, że o tym wspomnę. Chodzi mi o to, że jak będą już te ligi klanowe, to w nich będziemy mogli rywalizować tylko z regionalnymi klanami. Czyli nie możemy na przykład, nie wiem, trafić na jakiś klan z Afryki, czy z Japonii, rozumiecie, o co chodzi. A przykładowo są takie regiony, w których jest dużo niższy poziom i oni tam dużo mniej grając będą mogli mieć dużo, dużo większe i dużo wyższe pozycje. Co za tym idzie, dużo lepsze nagrody. Więc to jest takie tutaj nie do końca sprawiedliwe, powinno móc trafiać się na każdego. Ale też to jestem tutaj w stanie trochę zrozumieć, no bo wtedy ciężko by to było twórcom ogarnąć ze strefą czasową, no bo wiecie, na jednym końcu świata oni teraz mają noc, a my mamy dzień. <laughs> I tak jest w wielu miejscach. Dlatego no rozumiecie, o co z tym chodzi, ale też można by to było myślę troszkę lepiej dopracować, choć nie jest to jakiś duży szczegół. I czwórka to jest bardzo ważna rzecz. To jest moim zdaniem coś, czego jeszcze nigdy nie mieliśmy. Czyli w tym Brawl Talku było tego wszystkiego za dużo, w tej aktualizacji też. Twórcy tak namieszali, że pierwszy raz miałem coś takiego, obejrzałem Brawl Talka i mało co z niego kumałem. Trwał on ponad 8 minut, to już jest pierwsza taka rzecz, ale to nie jest nic złego, nie? Fajnie, 8 minut, spoko, ale dodali dużo takich nowych walut, rozumiem, jedną, dwie, ale serio. Czy to właśnie te wyposażenia, czy to nowe tikety, czy to jeszcze złote tikety do tego dochodziły, czy tam jakieś właśnie monety, pucharki jakieś w innych kolorkach, no to było tak ciężkie wszystko do ogarnięcia, że serio. Ja się wam nie dziwię, mordeczki, bo robiłem akurat wtedy live'a, że mało kto to rozumiał. Dobrze, że mieliśmy polskie tłumaczenie, bo i tak co jak co, ale twórcy niezbyt dobrze to wytłumaczyli w tym Brawl Talku. Nie każdy ogarnął, trzeba było to dużo razy analizować. I powiem szczerze, że gdyby nie niektóre sneak peeki, no to do dzisiaj bym nie wiedział, o co chodzi w większości tych rzeczy. Dlatego wydaje mi się, że mogli to podzielić na kilka aktualizacji, że w jednej dodać właśnie wyposażenia, w drugiej wojny klanowe, a nie to wszystko mieszać, rozumiecie, nie? Lecz nie narzekajmy, bo wiadomo, bywały gorsze rzeczy, mogło być gorzej. A mówiłem tam wcześniej o złotym bilecie i do niego też muszę się tutaj doczepić. Generalnie, jak wiecie, codziennie będziemy dostawać po 4 bilety, te zwykłe, nie złote.
No i nie można grać więcej niż 4 razy, bo mamy 4 bilety. Ale jednak okazało się, że można, no bo jak dokupimy sobie złote bilety, no to mamy jeszcze na przykład nawet dodatkowe 4 szanse w dzień. I to jest, kurczę, trochę średnie, bo jednak robi się to powoli takie pay to win. Przykładowo jak ktoś nie ma gemów, no to będzie miał mniej rozegranych giereczek. Oczywiście wiem, że to też można kupić za gwiezdne punkty, ale do gwiezdne punkty też nie zawsze idzie zdobywać. Dopiero sezon kończy się tam po kilku dniach, żeby nawet, kurczę, tygodniach, a nie dniach, żeby właśnie otrzymać te gwiezdne punkty. Więc no nie dla każdego to będzie takie fajne do zdobycia i to pokazuje, że niektóre klany będą miały przewagę nad innymi i po prostu, że będą sobie zakupywać to za gemy. Właśnie te złote bilety, bo będą wtedy mogły rozgrywać więcej gierek, a co za tym idzie zdobywać więcej pucharków i pnąć się wyżej i mieć lepsze nagrody. Dlatego powoli się to robi takie trochę pay to win i to też nie jest tutaj najlepsza opcja. No i numer 6 tutaj dotyczy właśnie turniejów esportowych, które będą już miały miejsce pod koniec listopada. I tutaj też o tym warto wspomnieć, że twórcy powiedzieli w Brawl Talku, że oglądając te turnieje na żywo na ich kanale, będziemy mieli większe szanse na skina. Po prostu nie na skina, tylko na wszystkie nagrody, co nie? Więc to jest też trochę niesprawiedliwe dla osób, które na przykład w tym czasie, gdy będzie ten live na ich kanale twórców z tego grania, nie będą mogły po prostu oglądać, bo przykładowo, nie wiem, będą musiały uczyć się do szkoły, będą miały jakiś wyjazd, nie będzie ich w domu, nie będą miały internetu, no i co wtedy? No live to jest live, później już tego nie można obejrzeć, więc to jest dosyć cienkie. Żeby było sprawiedliwie, to wydaje mi się, że powinien to być odcinek jakiś do obejrzenia, a nie live, no bo live'a nie każdy wiadomo, że w danym momencie będzie miał czas i przez to będzie miał po prostu mniejsze szanse na nagrody, po prostu dostanie ich mniej, więc to jest też taka opcja dosyć średnia. Ale to wszystko w sumie, co dzisiaj wam miałem do pokazania. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie w większości i że spoko wam się oglądało ten odcineczek. Ja strasznie wam dziękuję za wytrwanie do końca. Widzimy się w kolejnych. Wbijajcie moje wszystkie social media, linki są podane w opisie. No i do zobaczenia. Hejo!